Nie przyjeżdżaj lipcem jaworem, oj tam zaworem w sobotę, bo mam wielką robotę, bo mam wielką lipcem jaworem, oj tam zaworem robotę. Tylko przyjedź w niedzielę, tylko przyjedź lipcem jaworem,
To jedno z lepszych wspomnień lata 2022. Byliśmy wtedy w Zawoi, a właściwie ponad Zawoją na hali Barankowej. Tam w cieniu Babiej Góry odbywał się festiwal rytmu, dobrej energii, inspirującej muzyki. Festiwal, na który przyjeżdża mnóstwo pozytywnych ludzi. Skowronkowy Jarzmin.
Warsztaty z malowania mandali na kamieniach w wiacie koło bębniarskiego namiotu za 5 minut.
Może zacznijmy od tego, żeby każdy sobie zamknął oczy i pomyślał o intencji. Najważniejsza jest intencja.
Przyjechałem tutaj na taki świetny festiwal w górach zrobić warsztaty grania na bębnach, które sam wytwarzam od ponad 40 lat. I też jakby dzielę się tą wiedzą zdobytą przez tyle lata. Bo wszystko jest, wiesz, w rękach i w sercu, także jest tego bardzo dużo. A tutaj coś nie coś przekażę. No, to od samych początków i podstaw wszelakich do jakichś ciekawszych, nowych rzeczy. Dla każdego coś dobrego tutaj się znajdzie i widzę, że ludzie, którzy tu byli na tych warsztatach, bardzo się wkręcali w to, co tutaj się działo. I jak się gra muzykę razem, jak się próbuje coś razem zagrać, no to trzeba zwracać się na siebie uwagę, bo ewidentnie, jeżeli ktoś nie słucha osób dookoła siebie, no to nie jest w stanie z nimi zagrać. I tutaj jest jakby kluczowa rzecz, że taka duża grupa musi być skupiona na tym, co robi razem. Dostaje lekcje do tego, jak to zrobić razem. To są lekcje muzyczne, a jednocześnie, wiesz, no, taka integracja fajna.
А я й полюбила. Козаки має жінку, ще
No wiesz, trochę jak na wakacjach, więc trudno było nam sobie wyobrazić, że zaraz będziemy wchodzić na scenę i z taką powagą przystępować do jakichś działań bardziej scenicznych. No ale atmosfera jest przepiękna i jest tak rodzinnie. Ja co chwilę spotykam kogoś znajomego. Cudownie. Nie, warunki są wspaniałe. I przyroda, i widać, że każdy podąża za tym, gdzie go coś prowadzi, albo na koncert, albo na warsztat. Cudowne było patrzeć ze sceny, jak dzieci bawią się na slackline. I wiedziałam, że wszyscy ze sobą jakoś współistniejemy.
Ой, там сиділа пара голубів, вони сиділи.
Swada to zespół, w którym śpiewam. Śpiewamy w cztery kobiety. A projekt, z którym dzisiaj przyszłyśmy, powstał na bazie inspirowany twórczością Jacka Malczewskiego i miał swoją premierę w Muzeum Narodowym w Krakowie. I wszystkie tematy, które się tam przeplatały, i egzystencja, pytania o sens życia, pytania o miłość, o zakochanie, o twórczość i o patriotyzm. Wszystko się przeplatało w strojach i w artefaktach, i w symbolice, którą nam stworzyła Kasia Norka-Niedźwiecka.
Стрілець молодець розбив, розлучив пару голубів, розбив, розлучив пару голубів. Він голуба вбив, голубку зловив, приніс додому, пустив додолу, приніс додому, пустив додолу.
Legenda mówi, że chłopaki gdzieś tam usiedli pewnego razu w samochodzie, czy jeździli i wymyślili sobie, żeby zrobić festiwal. Wymyślali nazwę i mówią, że to jest Skowronkowy Jarzmin. Że coś ze skowronkiem będzie to jarzmin. Z tego, co mi mówili, to jest słowo, które wymyślili, ale może oznaczać taki właśnie jażgot skowronków. Jak zaczynają śpiewać, jak zaczynają się odzywać. Tak przynajmniej mi się wydaje. Festiwal, który, jak to w istocie spotkanie kultur i ludzi, jak słychać, nie do końca przepadam za tą muzyką, ale jest. No inna też jest, troszkę łagodniejsza. Ogniska, bęble i tym podobne.
Warsztaty i tak dalej.
Warsztaty i tak dalej. Jest to spotkanie ludzi, dużo znajomych przyjeżdża, ale przede wszystkim, jak ktoś powiedział, w ubiegłym roku karmiła z nami nasza znajoma tej food trucking, powiedziała, że to jest najpiękniejsze miejsce, w którym karmiła.
Gramy oczywiście muzykę inspirowaną folkiem, muzyką tradycyjną, natomiast staramy się z tej tradycji, z tego folku wydobywać ten pierwiastek, powiedziałbym, bardziej właśnie energetyczny, bardziej ruchliwy, powiedzmy, choć nie tylko, bo też mamy, też w tych kawałkach jest dużo, dużo melancholii, dużo no, romantyzowania tego folkloru, ale jednak romantyzowania w taki bardzo, bardzo specyficzny sposób.
Trzeba było nie siadać w ganku, trzeba było nie jadać gruszek, chodziłabyś sobie w wianku, dziewczyno moja.
To, co gramy głównie, są to własne kompozycje, natomiast są one inspirowane polskim folkiem, polską muzyką tradycyjną i też folkiem skandynawskim. I w te właśnie nasze melodie są bardzo często powplatywane melodie tradycyjne, melodie ludowe, właśnie czy to ze Skandynawii, czy to z naszych terenów.
Że widać po tych ludziach, skoro przyjeżdżają, skoro im to sprawia radość, skoro im to sprawia przyjemność, no to warto coś zrobić dla innych, a jeszcze przy tym się dobrze bawić. Mimo że jest to wyzwanie. Mimo że jest to wyzwanie, żeby zorganizować ten czy każdy inny festiwal. Ludziom się wydaje, że to jest takie fajne, proste, kasa się ściągnie, przyjadą ten... Nie, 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 nie. Żeby był fajny festiwal, to trzeba zorganizować, trzeba dużo działań w tym kierunku.
Czuję spokój, czuję szacunek, czuję akceptację. To czuję na skowronkowym Jarzminie. No rytmy to jest moja przestrzeń, więc jakby <clears throat> one pozwalają mi tym bardziej się tutaj znaleźć, poczuć. Ja tu przyjechałem i z rytmami, ale też i z pewną praktyką, którą buduję na rytmie. Trochę ten rytm, czyli bęben obręczowy, z którym przyjechałem, jest taką prowokacją do takiego spotkania i to, co mnie ciągnie do takich miejsc, jak to, to jest spotkanie no, ludzi podobnie myślących, ludzi z podobnego plemienia.